Maria Jeleniewska, popularna tiktokerka z ponad 13,5 milionami obserwujących na platformie TikTok, stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy młodego pokolenia w Polsce. Jej wiralowe filmiki, pełne energii i charyzmy, otworzyły jej drzwi do świata mediów tradycyjnych, a udział w 16 edycji programu Taniec z Gwiazdami przyniósł jej kolejny sukces. Wraz z partnerem tanecznym Jackiem Jeschke Jeleniewska zdobyła kryształową kulę, J. Jednak zwycięstwo wywołało falę dyskusji w sieci, szczególnie za sprawą kontrowersyjnego wpisu Agnieszki Kaczorowskiej. Droga do zwycięstwa. Maria Jeleniewska zyskała popularność dzięki krótkim, dynamicznym filmikom na TikToku, gdzie jej kreatywność i autentyczność przyciągnęły miliony fanów. Przejście z mediów społecznościowych na parkiet Tańca z Gwiazdami było dla niej nowym wyzwaniem, które przyjęła z entuzjazmem. W 16 edycji programu, emitowanego na antenie Polsatu, tiktokerka zaimponowała widzom i jurorom swoją determinacją oraz szybkim postępem w nauce tańca. W duecie z Jackiem Jeschke, profesjonalnym tancerzem, stworzyła widowiskowe występy, które zapewniły jej miejsce w finale. Ostatecznie para zdobyła kryształową kulę, pokonując innych uczestników programu. Zwycięstwo Jeleniewskiej nie obyło się jednak bez kontrowersji. Część internautów zarzucała, że jej sukces wynikał głównie z popularności na TikToku, a nie z umiejętności tanecznych. Głosy krytyki nasiliły się po finale, gdy w mediach społecznościowych pojawiły się opinie, że program stracił swój artystyczny charakter, a wygrał TikTok. Kontrowersyjny wpis Agnieszki Kaczorowskiej od szczególną uwagę przyciągnął ruch Agnieszki Kaczorowskiej, profesjonalnej tancerki i uczestniczki programu, która udostępniła na Instagramie złośliwy komentarz internautki. Wpis brzmiał: sztuka, teatr, emocje, taniec. I to taniec wczoraj powinien wygrać. Niestety to jest idealny przykład na to, co w życiu chcemy najczęściej oglądać. Wygrał TikTok. Komentarz ten został odebrany jako krytyka zwycięstwa Jeleniewskiej, co wywołało lawinę reakcji w sieci. Wielu fanów tiktokerki uznało zachowanie Kaczorowskiej za nie fair, a sama Jeleniewska nie kryła rozczarowania. W rozmowie z reporterką portalu Jastrząb Post, Karoliną Motylewską, Jeleniewska odniosła się do sytuacji, jasno wyrażając swoje stanowisko. Kiedy czytam, że to było po prostu nieprzemyślane, bo apostrof N je przeczytała, co tam było napisane, a jednak ze 100 relacji, na których ktoś ją oznacza, wrzuciła teży, w których inna osoba jest obrażana, to jest to przykre.
Ktoś ci odbiera radość z tej wygranej, tak jakby ci się to nie należało, powiedziała tiktokerka. Jej słowa pokazały, że nie akceptuje tłumaczeń fanów Kaczorowskiej, którzy próbowali bagatelizować incydent. Oświadczenie po finale. Kilka dni po finale Maria Jeleniewska opublikowała na Instagramie emocjonalny wpis, w którym podsumowała swój udział w Tańcu z Gwiazdami. To był piękny rozdział, który właśnie się zamknął. Taniec z Gwiazdami dał mi więcej, niż mogłam sobie wyobrazić, nie tylko nowe umiejętności, ale przede wszystkim wspaniałych ludzi, których już zawsze będę nosić w sercu. Było trudno, było wzruszająco, było magicznie. Taniec zostanie ze mną na dłużej, bo zostawił ślad głęboko w duszy i dziękuję za każdy moment, każdą energię, każde wsparcie podczas tej cudownej podróży, napisała. W swoim oświadczeniu tiktokerka nie zapomniała o pozostałych uczestnikach programu. Ogromne gratulacje dla każdej pary, za odwagę, serce i determinację. Wiem, ile to kosztuje, ile trzeba dać z siebie, by stanąć na parkiecie i tańczyć mimo zmęczenia, stresu i emocji, każdy z nas zostawił tam cząstkę siebie, dodała, podkreślając szacunek dla wysiłku wszystkich konkurentów. Zdjęcie z Kaczorowską, gest pojednania. Wpis Jeleniewskiej opatrzony był serią zdjęć, które zwróciły szczególną uwagę internautów. Wśród nich znalazła się fotografia, na której tiktokerka pozuje u boku Agnieszki Kaczorowskiej i Filipa Gurłacza, innego uczestnika programu. Ten gest został odebrany jako wyraz braku urazy wobec tancerki, mimo wcześniejszych kontrowersji. Zdjęcie wywołało pozytywne reakcje wśród fanów, którzy docenili klasę i dojrzałość Jeleniewskiej w tej sytuacji. Podsumowanie. Zwycięstwo Marii Jeleniewskiej w 16. edycji Tańca z Gwiazdami to nie tylko sukces młodej gwiazdy mediów społecznościowych, ale także dowód na to, że talenty i determinacja mogą przełamać stereotypy. Choć jej triumf wywołał dyskusje i kontrowersje, tiktokerka pokazała, że potrafi radzić sobie z krytyką z godnością. Jej oświadczenie oraz zdjęcie z Agnieszką Kaczorowską to sygnał, że Jeleniewska stawia na pozytywne emocje i szacunek, niezależnie od okoliczności. Dla milionów jej fanów na TikToku i widzów Tańca z Gwiazdami pozostaje inspiracją, że marzenia można spełniać, łącząc pasję z ciężką pracą.